Sześć lat temu dworzec oddano do użytku po całkowitej renowacji. Budowlańcy pod nadzorem konserwatora zabytków wyremontowali wtedy gruntownie obiekt pochodzący z drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Wymieniono między innymi posadzki, okna i dach, a pomieszczeniom pamiętającym czasy pruskiej kolei wschodniej przywrócono dawny blask.
Brąz i zieleń.
Prace kosztowały niemal dziewiętnaście milionów złotych. Dziś zabytkowy dworzec nie wygląda już tak dobrze jak wtedy.
Niewypiaskowane, nie, za, nie zabezpieczone. Rdza jest. I te filary w koło to są ośmiokątne, ten żeliwny odlew nie jest wypełnione żadną masą. Tam woda cieknie, to rozsadza wszystko od wewnątrz. Tutaj nie ma zabezpieczenia przeciwko gołębiom.
Jak wszystko, niszczy się to, niszczy się i to, nie? No ale generalnie jest lepiej, jak było.
Przydałby się jakiś remont. Raz było tak, że na przykład studzienka po prostu wylała i nikt tego nie posprzątał i ludzie chodzili przez no, taką wielką kałużę.
W budynku dworca widać także zniszczenia pochodzące z codziennego użytkowania obiektu. Obwieszone drzwi, powyrywane metalowe oznakowania dla niewidomych czy wyrwane klamki to tylko kilka z przykładów. P K P zapewnia, że usterki są usuwane na bieżąco. Naprawiona zostanie także elewacja budynku.
Jeszcze w tym roku planujemy przeprowadzić naprawę elewacji w miejscach, gdzie jest to konieczne. Z uwagi na specyfikę niniejszych robót oraz konieczność ich wykonania w określonych warunkach atmosferycznych, prace związane z naprawą elewacji planujemy przeprowadzić najwcześniej wiosną. W budynku dworca również wykonywane są prace związane z bieżącym utrzymaniem budynku, a także naprawy. W ostatnim czasie w zakresie instalacji przeciwpożarowej czy klimatyzacji.
W budynku dworca zdarzają się także akty wandalizmu. Te, jak zapewnia zespół prasowy P K P, dzięki monitoringowi i pracownikom ochrony nie są jednak znaczące.